Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Hexxit! A więc cóż, dzisiaj czuję się chyba odpowiednio silnie, no tak, <laughs> żeby ruszyć się w stronę tamtego pływającego jakże okrętu. Myślę, że powinienem dać radę z moim magicznym bumerangiem. A więc cóż, nie wiem, ile tych piratków tam może być w środku, nie wiem, jaką siłę mają do końca, a to jest jeszcze moja poprzednia łódka. Ale cóż, myślę, że z diaksową tarczą na plecach damy radę, damy radę ze wszystkim nawet. Chwila, która to jest? Tak, to jest ta wersja, że jeszcze... To jest ta wersja, że jeszcze chyba mam laga. O, dziękuję bardzo. Dobra. Wchodzimy. Trochę kliperów jest. Aż dwa. Kocham ten bumerang. Słuchajcie, on jest w stanie dwa razy uderzyć jeden cel. Jest w stanie uderzyć dwa cele naraz. Widzicie? Jak ich ładnie trzepie. To jest mój bumerang, on ma być tu. Dobra. Giniesz, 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 jeden po drugim. Tak, dobrze, w rządku. I bumerang. I resztę go. Dobrze. Dokładnie, patrzcie, ile ich tam sieka, wszystkich naraz. Ten tam ziomek strzela, go trzeba szybciej ściągnąć. Ten coś próbuje wypić chyba. Dostał w plery. I lecimy. O Jezu. No w sumie nie klepią aż tak bardzo jak za pierwszym razem. Muszę powiedzieć. Ale no mimo wszystko są dość silni, no. Patrzcie, tym Giant Swordem muszę ich trzepać i to dość długo i mocno. Ale dobra, jeden poziom wyczyszczony. O, dostałem esencję wiatru, lodu, ognia. No i okej. O, jeszcze taki łuczek mi w ogóle wypadł ostatnio. O, nie wiem, czy jest dość silny, ale no wygląda, no tak, no mocno ja bym powiedział, strasznie mocno. Nie wiem, czy nie powinienem zabrać jakiejś pochodni, no ale mój błąd, najwyżej. I dobra. Lewo. Prawo. O, fajnie. Zastanawiam się, czy nie zabrać go od razu. Chyba zabiorę go od razu. Tak, więcej, więcej, więcej. Nie wiem jeszcze, co z nim zrobię, ale wolę mieć go ja, niż żeby mieli go piraci.
Ej, dobra, a jeszcze tutaj. Podaj może to do plecaczka sobie, jak na razie wszystko. To co mi nie będzie w ogóle potrzebne. Okej, dobra. Jeden pokład z TNT wyczyszczony. Teraz część druga tego TNT. O, tutaj jeden się już czai. O Jezu. Nie wiem. O Jezu, ej! Znowu to gówno na mnie nałożone. Stańcie jakoś w rządku czy coś. O, dokładnie, dokładnie. O Jezu, jakiś super pirat. Okej. Okej, dobra, schodzą. Ała, czymś rzucają. Cholery jedne. Ja to sobie chciałem czyścić ich pokład, a oni nic. A właśnie oni nie nic, tylko zaatakowali mnie. Ja nawet nie widzę mojego bumerangu, no. Dobra, leciał w ścianę, cholera. Stamtąd lecą strzały. Ała. Ała! Jeszcze żeby nie było mnie, jak ja go biję. No to ja bym był w ogóle szczęśliwy. Spróbuję z tego łuku może. On ma jakieś szybkie napinanie. No bardzo szybkie nawet. Okej. Jezu, on się leczy cały czas. Jezu. No ale to nie będzie takie łatwe, jak mogłem się spodziewać. No niestety, niestety. Ała. Nie, no on się za szybko leczy, cholera. Ała. Nie wiem, ile on ma tego maksymalnego życia. No chodź. No chodź, prosiaczku, no chodź. Trzeba go krótko trzymać. Okej, może nie aż tak krótko. Jezu, żeby tutaj jeszcze tak ciemno nie było. No nie! No chuj by to strzelił, jasny. To gówno jest za mocne. Jezus Maria, sam potrzebował broni. Wracamy po itemy szybko, póki jeszcze z cholera ich nie masz. Znaczy, póki on sam jest, no ej, no. Jezus Maria, niby takie jedno gówno, a patrzcie, ile zrobiło. 140 życia cały czas się leczy, no ja nie wiem, jakbym musiał go zabić. Nie mam najmniejszego pomysłu, jak go mogę zabić, naprawdę. Musiałbym cały czas z łuku strzelać, ale kurde, to... Ech.
Jezu, wiedziałem, że ten statek piratów to będzie zły pomysł. Zapewne się poczułem, wiecie? <laughs> Boże. I just only want my fucking item. You little piece of shit. No i patrzcie, ile tego levela było tutaj. Podnoszę to wszystko. Ubieramy się na szybko. Tarcza, spodenki. A, nie, próbujemy dalej go zrobić. A co mi tam? No, jakiś tutaj szybki Adventure Tricks, czy coś w ten deseń, jak to tam się nazywa, nie wiem dokładnie. No, a mój nagrobek, wezmę go sobie. No i próbujemy. Gdzie jest to duże gówno? Ło, tu są wyrzutnie, ej. Świetna sprawa, będę się tym bawił na pewno. Ale gdzie on jest teraz? Nie wiem, co, zabił mnie i sobie odpuścił? Dobra, to jest ich nieco więcej. Ej, mają medyka. Ło! Poszło, dobra, jedno gówno mniej. <laughs> Na pokładzie. Co to jest? Co to jest? Points of Fire Resins. A, to mi się nie przyda jeszcze. Ło! Pana tego trzymamy z daleka raczej. Dobra. Dobra. Gdzie to jest moc tradycyjnego łuku? Ale. Ciekawe, gdzie jest mój bumerang, ej. <laughs> No, ten bumerang naprawdę lubiłem. No, strasznie go lubiłem. Nie wiem, może ten pirat zły go zabrał. Okej, tam jest jeszcze ich więcej. Ale. No ale. <laughs> Nie mam już strzał w sumie zbyt dużo. Nie wiem, obszukam może ich. Wezmę im to jedzenie, co mi tam. Pochodnie, jakiś tam chlebek. O, tu coś już, tutaj już lepszego wyszło. Tego wszystkiego. Tu już nie mam miejsca w ekwipunku, czyli władujemy do plecaka resztę. A, jakieś tu rzeczy idą. To bym chciał mieć przy sobie, to bym chciał mieć przy sobie, to mogę odłożyć. To jak najbardziej. W sumie to jest do wywalenia. Koniec końców.
Może wezmę tylko coś, co mnie jakoś interesuje. Typu to. Typu tu wszystko akurat. Jedzonko, może się będę mógł po nie wrócić. Gunpowdera też odłożę, to wezmę i to wezmę. I dobra, lecimy na nich. Na tych panów u góry. Tu nic nie ma, całe szczęście. W sumie jakbym tam wchodził, bym wszedł na maszt. Ten maszt jeszcze by wypadało też obszukać. No a, no jak na razie. O Jezu. Temu to w ogóle już nic nie robię. A! To jest kapitan. On ma 500 życia. Super. Ale najpierw załatwię może tych dwóch pobocznych piratów. Patrzcie, ten miecz im zdecydowanie więcej robi. Mimo że czysto teoretycznie ma słabsze statystyki. Dobra. Tego pana już żegnamy. Temu coś więcej robię niż tamtemu poprzedniemu, większemu piratowi. Może tamtego pirata po prostu nie powinno być w tym miejscu. Nie powinien go jeszcze spotkać i w ogóle. O! Co on się zdwoił? Czy o co chodzi teraz? Halo? Co się stało? Czy jest mi ktoś w stanie to logicznie wytłumaczyć? Dobra, jednego mniej. Gdzie się tamci podzieli? Nie wiem, było ich dwóch. Nagle zniknie. Ja słyszę, że idzie tutaj. Okej. Dobra, w sumie bez tarczy to on powinien być dość łatwy do wzięcia, o ile by nie znikał mi. Ała. Ała, to już nie fajnie wygląda. Jezu. Dobra. W sumie póki jestem w rogu, jakoś się mogę trzymać przeciwko nawet im dwóm. Zaraz będzie jeden. Zaraz powinien być jeden. Dobra. Dobra, jeden mniej. Bij przed siebie, bij przed siebie. Trzymaj się, Rayman. A w sumie ten kapitan nie jest aż taki trudny. Żeby ich dwóch nie było. Ło, nie, nie podchodź do mnie. Okej. A, trzymaj ich z daleka. <laughs> Jezu, nie powiedzcie, że ja jestem sierotą i nie potrafię w to grać. Ale ja się próbuję tutaj utrzymać przy życiu. Które mi się niestety nie regeneruje z tego względu, że nie jestem najedzony. O Jezu.
Dobra, 71 życia, ja im po 10 biję, no to jeszcze jakoś idzie. Dobra, niby coś się leczy, niby coś się leczy. No ja dostaję w dupę ostro przy okazji. A, jeden mniej. Dobra, nie żyję, uff. Uff, Jezu, ale poszło. Co mi z niego padło? Ninja Dragger, okej. Bierzemy wszystko. To są skarby piratów. Nie wiem, co mogę włożyć do plecaka. No niewiele, no. Dobra, ten nagrobek sobie daruję, położę go tutaj. O, proszę bardzo, jest, pięknie. Weźmy teraz może... Może teraz jeszcze podkładam, co się tutaj da, co się tutaj da, gówno się tutaj da. O. To mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić. Jezu, no to na raz się nie wezmę, tak widzę. Dobra. Budki. O. O, ho, ho, ho. No nie wiem, co mogę jeszcze podorzucać tutaj. No tak, no niby niewiele, ale miejsce troszeczkę się zwolniło. Może na... niekoniecznie na to, bardziej ja bym powiedział na to. O, z tego mogę jeszcze to odłożyć jak najbardziej, to mogę odłożyć. Kill off. Nie wiem, coś może mogę ubrać niespecjalnie. Diamondowa dzida. No nie wiem, co mam jeszcze w plecaku, co mogę dorzucić tutaj. No nie mogę nic dorzucić. Coś może mogę wyrzucić, na przykład to, na przykład wziąć teraz to zamiast tego tutaj, wrzucić to, tu to i tu to. I dobra, jeszcze jakoś górę by wypadało sprawdzić. Na górze nic, ale udało mi się zczyścić statek i udało mi się to, no, można powiedzieć, że za drugim razem. Bo no, wow. What the fuck are you? Magiczne lustro, ale co ono robi, ja bym chciał wiedzieć. What? Nie wiem. No dobra, zostawimy może je jak na razie. I udamy się jeszcze tam na bocianie gniazdo, tak to się nazywa, o ile się nie mylę. Tutaj jakieś takie więzienie pod statkiem, można by powiedzieć. No, w sumie mogłem wyrzucać jedzenie zamiast tych. Ale myślę, że i tak jest dobrze. No co to magiczne lustro robi, ja bym chciał się dowiedzieć. I czemu ja tego nie przytrzymałem za pierwszym razem? No nie wiem. Ale patrzę, że te statki aż takie trudne nie są. No może poza tym jednym piratem, który w cholera wie, gdzie się on teraz podział i <laughs> w sumie powinienem się bać, bo może mi wpadł na chatę i wiecie, takie, a niespodzianka, hehe. Myślałeś, że nie żyję, a ja jestem tutaj, czarnuchu. Na pewno dowiedziałem się, że... O.
Okej. Okej, prawie TNT by wysadziło. O, patrzcie, pirat wrócił. <laughs> Co za koleś w ogóle. O. No i tak poszedł. I tak właśnie poszedł mi mieczek. Okej. Mówi się trudno. Kosa Sharpness 2, nie wiem w sumie jak... Nie, prawym? Prawym się jej używa. Spoko. No daj, a może sobie TNT strzelę. A może jeszcze jednym. Okej. To nie powinno tak działać. To powinno wypchnąć się. Jezu. Do przodu. Dobra, łódkę i odpływamy. Dobra. Dobra, dobra, jazda, jazda, jazda. Uff, udało się. Dobra, czyli mamy już statek piratów za sobą. <laughs> Udało się, ej, ludzie. Prawym się wysiada, muszę pamiętać. No ta kosa z lewego też w sumie bije niczego sobie, ale jak się ją naciągnięto lepiej. Dobra, jakoś się udało dożyć, uciec, upłynąć i w ogóle. Czyli no, w sumie myślę, że to na tyle. Więc chciałbym się z wami pożegnać. Tak więc, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach Minecraft Hexxit. No i... Jezus Maria. No i, no i, no i... No i... Cześć!